Witam serdecznie. Dzisiaj drugi dzień programu Lufa z rana i potem nic. Pierwszy dzień pominąłem, testowałem ten shit. No i się nie udało. Zajarałem więcej. Ale to i tak jakieś 10 razy mniej niż na co dzień. Więc i tak spoko. Cash zaoszczędzony. Dostałem kurczaka od mamy, to sobie zjadłem. Mam czkawkę od jedzenia za szybko. I no i dzisiaj nic nie wydałem. Więc teraz jest tryb żula, żeby spłacić długi. Bo za długo już ta odklejka trwa. Tylko sobie nagrałem.
Jak mam się ogarnąć, kiedy miałem żyć chwilą?
Czkawka to nic fajnego. Nic sensownego dzisiaj nie mam do powiedzenia. Masz zbędne 20 koła, możesz na DM napisać, to się dogadamy. Szukam inwestora do paru projektów. Nie jedzcie McDonalda, to kurwa zabiło mnie. Rano miałem mózg, teraz mam gąbkę. Szczęście jest moja ukochana. Koło czwartku nowa premiera. Pozdro, jebana czkawka od McWrap.